Jest!
Co się tu wyprawia?
O, Oliver i ja oglądamy pasjonującą normalską grę w futbol. Dwie drużyny walczą przez 4 kwarty i dają niesamowitą liczbę reklam o chipsach ziemniaczanych i samochodach.
Miałeś mnie uczyć liczenia powyżej 79.
To poczekaj. Oliver jest ekspertem od futbolu i uczy mnie wszystkiego, co o nim wie.
Ja też mogę cię uczyć. Wiem więcej o tym sporcie niż Oliver.
<laughs> Ty wiesz więcej o futbolu niż ja?
No pewnie. Wszystko, co robi Normals, ja zrobię lepiej. Widzisz? Zdecydowanie lepiej prycham. Wiesz co? Sprawdźmy, który z nas ma więcej wiedzy o wiedzy z tego twojego futbolu w konkursie o wiedzy z tego twojego futbolu.
Mówisz o konkursie wiedzy?
To właśnie powiedziałem! Używając 79 słów.
Dobra, wchodzę w to.
Ja też wchodzę. A jak się ten konkurs skończy, niech mi ktoś wyleje na głowę całą wielką butlę izotonika.
Okej, Alan, jestem tak pewien zwycięstwa, że mogę wziąć do drużyny twojego wujka. Ty możesz sobie wybrać dowolną osobę do ekipy, a i tak pójdziesz na dno.
Na dno? Pod nami jest cmentarzysko. Nie chodźcie tam, straszna wilgoć. I pełno tam martwych ciał.
Proponuję ci układ. Jeśli my wygramy, nie możesz przez miesiąc używać swoich mocy.
A jeśli moja drużyna wygra, to ty zaśpiewasz przy wszystkich piosenkę o tym, jacy normalci są ciency.
Zgoda.
Piosenkę? <clears throat> Jeśli potrzebujesz wsparcia kapeli disco, służę pomocą.
Horacy i bezgłowe szarpi druty?
Reszta kapeli zwyczajnie nie ma głów.
9. miejsce? Nie. Po co ja brałem Crashera na tydzień przed jego ślubem? Jest zdekoncentrowany!
Z ostatniej chwili koło młyńskie w stanie Iowa wyśliznęło się z podstawy i turla się bez żadnej kontroli.
Ja się tym zajmę.
Widzisz? Właśnie na tym polega bycie superbohaterem. To poczucie misji i poświęcenie.
Daj spokój. Jeśli się tym zajmę, zarobię 100 uratowań normalsów. Widzisz, z czego zrezygnowałeś, Kaz? Idziesz na dno. Ale nie dosłownie, tylko taka metafora.
Nie może zarobić tych punktów. Hej, kapitanie A! Tekton opowiada wszystkim, że jest największym superbohaterem, a jeśli uratuje koło młyńskie, to będzie miał rację. Powiedział też, że twoje jojo jest atomowo cienkie.
Co? Zobaczymy, kto tu jest bohaterem!
Ja jestem!
Świetnie, teraz wszyscy myślą tylko o rankingu i pędzą ratować młyńskie koło. Przecież to ryzykowne.
Błagam. Szanse, że teraz czeka nas inna katastrofa, są zerowe.
Z ostatniej chwili, drodzy Państwo, ostrzegamy, że za moment wydarzy się kolejna katastrofa. Złoczyńca Soniczny Krzyk zagroził, że bezpowrotnie zniszczy wspaniały most Franklina w Filadelfii.
A spokojnie, na świecie jest bardzo wielu superbohaterów. Ktoś jest już w drodze, aby powstrzymać Krzyka.
Nikt nie wyruszył w drogę, aby powstrzymać Sonicznego Krzyka.
Jestem pewien, że to nie ma nic wspólnego z moją ligą superbohaterów.
Gorące wieści. Nasze źródła podają, że obecna sytuacja ma coś wspólnego z nową ligą superbohaterów.
Hej, słyszałaś to? Właśnie trafiłem do mediów!